Czy kiedykolwiek czułeś, że opinie innych ludzi niszczą twój spokój i pewność siebie? Dziś odkryjemy dziewięć stoickich zasad, które nauczą cię stać się niewzruszoną skałą, niezależnie od pochwał czy krytyki. Te starożytne mądrości nie tylko uwolnią cię od potrzeby aprobaty, ale zbudują głęboką samoakceptację i wewnętrzną wolność. Podzielę się lekcjami, które pozwoliły mi ignorować hałas świata i skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Wyobraź sobie życie, w którym cudze słowa nie mają nad tobą władzy. Podejmujesz decyzje z czystym sumieniem, żyjesz autentycznie i kwitniesz w pełni. Stoicyzm daje ci tę moc. Jeśli to twój pierwszy raz, subskrybuj i daj like, by tworzyć więcej takich treści. Pamiętaj, jesteś wart szacunku bez względu na opinię. Nie potrzebujesz walidacji świata, by czuć się kompletnym. Odkryj nasz przewodnik stoicki na artestoika kropka com kropka b r, rewolucyjne narzędzie do panowania nad umysłem. To praktyka na współczesny chaos, spokój wśród burz, siła w ciszy. Jeśli chcesz wolność od sądów innych, zostań do końca. Twoja uwaga wyróżnia cię, szukasz głębi. Zasada jeden. Opinie innych to nie twoja rzeczywistość. Epiktet. Nie rzeczy nas ranią, lecz opinie o nich. Krytyka boli, bo wierzymy, że definiuje nas. Prawda? To tylko ich projekcja. Pamiętam złośliwy komentarz szefa. Bolało, aż zapytałem, czy to prawda o mnie? Nie. Jego frustracja. Puściłem. Moc wróciła. Marcus Aurelius. Nie trać czasu na kontrolowanie umysłów innych. Skup się na swoich myślach. Dziś. Następna krytyka to ich opinia, nie fakt. Zasada dwa. Twoja wartość jest wewnętrzna stoicy, wartość z charakteru, nie aplauzu. Seneka. Bogać się cnotą, nie złotem. Pochwały mijają, cnota trwa. Odrzucono moją prezentację. Zamiast załamywać się, zapytałem, czy dałem z siebie wszystko? Tak, godny szacunku. Praktyka, wieczorem oceń dzień cnotami. Uczciwość, wysiłek, opinie niewidzialne. Dziś zapisz trzy cnoty z dziś. Zasada trzy. Ćwicz obojętność stoicką. Markus, wybierz nie cierpieć. Nie. Obojętność emocjonalna, lecz wybór nieingerowania w hałas. Jak skała wobec fal. Ktoś plotkował za plecami. Uśmiechnąłem się. Ich strata czasu. Energia na cele własne. Ćwicz. Wizualizuj pochwały krytyki jak chmury. Mijają. Pozostań jasny. Dziś ignoruj jedną opinię świadomie. Zasada cztery. Memento mori przed sądami śmierć czyni opinię błahostkami. Markus. Opuścisz życie dziś, co znaczą słowa. Priorytety klarowne. Lęk przed oceną publiczną?
Za rok niepamiętane. Mówiłem śmiało. Sukces przyszedł. Rano dwóch min. Opinie umrą ze mną. Działaj autentycznie. Dziś ryzykuj mimo sądów. Zasada pięć. Porównuj się z wczorajszym sobą Seneka. Nie porównuj z lepszymi, bądź lepszy od wczoraj. Opinie innych nieistotne wobec postępu własnego. Media społecznościowe kusiły zazdrością. Skupiłem się na moich celach. Pokój wrócił. Dziennik, co dziś lepsze niż wczoraj. Progres buduje pewność. Dziś jedna poprawa. Zasada sześć. Reaguj cnotą, nie emocją. Epiktet, inni dla nas, ucz lub znoś. Złośliwość? Odpowiedz mądrością, nie gniewem. Kolega obraził. Uśmiech plus pytanie, co cię gryzie? Przeprosił. Siła w kontroli. Praktyka premeditatio. Przewidź krytykę. Zaplanuj cnotliwą reakcję. Dziś przygotuj na trudną rozmowę. Zasada siedem. Buduj samodzielność emocjonalną. Markus. Szczęście w tobie, nie w innych. Nie potrzebuj aprobaty do szczęścia. Rodzina krytykowała wybór kariery. Szczęście własne. Ich słowa zbladły. Ćwicz samotność. Weekend bez kontaktów. Pokój wewnętrzny rośnie. Dziś. Godzina bez walidacji. Zasada osiem. Praktykuj wdzięczność za istnienie. Wdzięczność neutralizuje potrzebę pochwał. Seneka. Licz błogosławieństwa. Opinie bledną wobec darów życia. Lista pięciu rzeczy dziennie. Krytyka? Mam zdrowie, dach, reszta mała. Rano? Dziękuj za oddech, ciało, umysł. Opinie? Kropla w oceanie. Dziś trzej wdzięczności. Zasada dziewięć. Żyj zgodnie z własnymi zasadami. Stoicy. Życie zgodne z naturą, czy jak wolność. Markus. Rób co słuszne. Inni niech gadają. Wybrałem ścieżkę inną niż oczekiwania. Krytyka, szum, spełnienie prawdziwe. Twoje zasady, uczciwość, rozwój, dobroć. Mierz się nimi. Dziś decyzja wg wartości własnych. Zakończenie te zasady, codzienna praktyka. Zacznij od jednej. Progres nad perfekcją. Epiktet, wolność to władza nad sobą. Stań się niewzruszony. Komentarz stoicyzm, jeśli koniec. Subskrybuj po więcej. Żyj wolny od opinii.